Dzień dobry, witam kochani, witam Was gorąco, witam Was serdecznie. Okej. Moi drodzy, od razu na wstępie powiem, bo panowie też mnie słuchają. Wiem, że czasami jest trudno odwrócić tą energię, kiedy no, mówię do kobiet, więc dzisiaj powiedzmy zakładam, że ten filmik jest dla kobiet, ale jeżeli pojawi mi się energia męska, to ja wtedy powiem, teraz to jest dla panów, tak? <laughs> Żeby było zrozumiałe. Ja tak często mówię, jak widzę, że jeżeli mężczyzna mnie ogląda, to wtedy zmieniam tą energię, ale faktycznie nieraz jest ciężko to jakby przerobić na drugą stronę. Więc bardziej to czytanie jest teraz dla kobiet, natomiast no, jeżeli będą oglądać, słuchać panowie, to wtedy po prostu zaznaczę, jeżeli mnie słucha tutaj mężczyzna, no to to jest w ten i w ten sposób, ok? Żeby nie było, że ja tylko tutaj dla kobiet. Nie, nie, nie. Ja wiem, że mężczyźni też mają fajną energię i nie można ich tutaj też pozostawić takich samotnych. Dobra. Ok. Czytanie ogólne. Sprawdźmy, co macie usłyszeć. Będę używała, kochani, kart Kipera i kart Tarota. Pozdrawiam, kochani, moich użytkowników, którzy regularnie wchodzą na mój kanał. Jest mi bardzo miło, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że piszecie komentarze. Jestem bardzo wdzięczna, kochani, za to, że jesteście. Bardzo, bardzo. Mam naprawdę wspaniałe osoby na kanale. Dobrze. Co mają usłyszeć osoby, które oglądają ten filmik właśnie teraz? U mnie leje, u mnie ulewa, ale wiecie co? Ja lubię tą pogodę. Jeny. Czasami wiadomo, że chcę tego słońca, bo idę na spacer, ale ta pogoda jest też taka nastrojowa. Byle nie za długo, nie? Za dużo deszczu też nie dobrze. Ale akurat dzisiaj jest. Okej. Dach nie przecieka. <laughs> Okna też. Więc jest ok. Bądźmy wdzięczni. Dobra. Co mają usłyszeć osoby, które mnie oglądają dzisiaj na kanale, słuchają. Okej. Kto tu taki umęczony? Kto tu przeszedł wojnę? Ktoś tutaj jest po wojnie. Ktoś tutaj wraca z wojny. Osoba może być w wieku 37, nie musi być. Numerologiczna jedynka, ale również, kochani, mamy osobę, która przeszła już kawałek życia albo po prostu jest po takich mocnych doświadczeniach.
które mogły Ciebie zmienić, Twoje postrzeganie na dotychczasowe życie, na różne poglądy mogły się Tobie tutaj zmienić właśnie po tym takim trudnym etapie w Twoim życiu, po jakimś przejściu, które było obarczone, że tak powiem, trudami i nie było łatwe, tak? Bo mamy tutaj osobę, która wraca z wojny i która jest już jakby, no zobaczcie sami, obdarta trochę, tak? Mamy chłopca, który wraca z wojny, no ledwo przeżył, ale idzie dalej. I słuchajcie, mam tu poczucie, że właśnie osoby, które mnie oglądają, przeszły dosyć dużo, dosyć dużo. No i tutaj zaczyna się inna energia. Więc teraz tak, dla kobiet. Dla kobiet mamy tutaj osobę, która ma w waszym otoczeniu pewne przemyślenia, dosyć spore, gęste, trudne. Osoba zmęczona myśleniem na wasz temat, ktoś z pracy. Dla mężczyzn może być energia inna, że jesteście zmęczeni swoją pracą albo tym, że to nie jest w taki sposób, jakbyście chcieli to widzieć. Nie jest to ta energia, którą wy pragniecie. Jesteście zmęczeni swoimi obowiązkami w pracy, być może przeszliście już dużo w tej pracy albo zmieniacie pracę i nadal nie jesteście zadowoleni z tego, co widzicie. Mamy energię pracy, dużych przemyśleń, kontemplacji na temat waszej pracy, jeśli chodzi o mężczyzn. Jeśli chodzi o kobiety, w waszej pracy jest mężczyzna, ktoś, kto jest zmęczony dosłownie myśleniem o was. Ktoś, kto przeszedł dużo, a jeżeli nie macie żadnej takiej osoby, to macie tutaj energię rozmyślań na temat waszej nowej ścieżki, nowej kariery. Być może jesteście już zmęczeni bardzo doświadczeniami i rozmyślaniami na temat tego, co się tutaj zadziewa w tej pracy. Słuchajcie, niektórzy z Was mogą właśnie myśleć o zmianie pracy. Mamy tutaj 33. Ktoś może tutaj rozpoczynać też jakiś nowy biznes, tak? Ja bym powiedziała, doświadczenie masz już zdobyte. Teraz ogólny wniosek z tych kart. Doświadczenie zdobyłeś, doświadczenie zdobyłaś, przeszłaś swoje, przeszedłeś swoje i idź w to, idź w nowe, działaj. Już przemyślałeś, już jesteś w energii, że głowa już spuchła od tego myślenia, mózg już też, już wszystko jest przemyślane. Podejrzewam, że jesteś w energii nowej drogi, nowej pracy albo zmiany dotychczasowego tutaj biznesu. Takie są, kochani, tu energie. Co jeszcze mają usłyszeć osoby, które natknęły się na ten filmik? Dla niektórych z Was może być tutaj jakaś fałszywa osoba w pracy, osoba, która nie pokazuje Wam do końca. No właśnie, czego ta osoba nie pokazuje? Nie zawsze to jest, bo fałszywa osoba pokazała się, ale to nie zawsze jest fałszywa osoba, to jest energia ukryta. Ta osoba coś ukrywa, więc sprawdźmy, o co chodzi tutaj w tej energii. Dla kobiet i w Waszym otoczeniu jest kobieta dojrzała, starsza, która nie pokazuje prawdziwej twarzy, a dla kobiet w Waszym otoczeniu może być ktoś, kto nie pokazuje prawdziwych uczuć, może też odbierać Waszą energię przez to, że nie daje jasnych sygnałów. Może być to osoba, która ma też romantyczne uczucia względem Was. Co dalej? Mamy też osobę, kochani, zakochaną. Mamy zakochańców, których dzieli odległość, tak? Mamy tutaj zakochańców, których dzieli odległość. Dla niektórych z Was usłyszałam, może być to też znajomość online albo praca online. Słuchajcie, tutaj w ogóle jest energia dużego myślicielstwa. Osoby, która przemyślała bardzo wiele w swoim życiu. Myśli o Was, ale również osoby, które nie mają takich osób w swoim życiu, to Wy możecie być w energii kontemplacji, takich pustelniczych energii, myśli, które dotyczą Waszego rozwoju, Waszych spraw zawodowych, Waszej kariery, tak? Mamy tutaj też energie, które mogły Was odciągać od nowych pomysłów. Warto tutaj też rozpoznać, kogo mamy w swoim otoczeniu. Niektórzy z Was mogą mieć osoby w otoczeniu, które jakby ciągną z Was troszeczkę energię, bo nie dają tutaj jasnych takich sygnałów, tylko mamy sprzeczne sygnały. I teraz tak, to nie musi być konkretna osoba, która Was okłamuje i oszukuje w tej pracy, chociaż może być też taka energia, bo czytanie jest ogólne, pamiętajcie, ale to może być też energia osoby, która ma do Was uczucia w pracy i Wam po prostu troszeczkę robi mętlik. Może być energią on-off, czyli daje sygnał, później znikam, tak?
Dom. Expectation. Dla kobiet idzie jakaś wiadomość. Wiadomość od mężczyzny, wiadomość odnośnie domu. Mogą iść tutaj też energie dotyczące spraw biznesowych albo sądowych. Ja bym powiedziała też dla niektórych z Was ważne są tutaj dokumenty jakieś. Pilnujcie umów, dokumentów, dat, ale również mamy też wiadomość od osoby, o której myślicie. Dla niektórych, kochani, z Was idzie poprawa zdrowia, poprawa zdrowia. Tak jak mówiłam, może być mężczyzna też w pracy, który ma związane ręce i nie pokazuje tutaj względem Was szczerości, uczuć nawet bym powiedziała. Dobrze, sprawdźmy sobie tarotem, kochani. Sprawdźmy sobie tarotem, co mają usłyszeć osoby, które oglądają mnie na YouTubie. Co mają usłyszeć? Co mają usłyszeć osoby, które mnie oglądają? 8 kielichów. Wow! Zakończ w końcu to. Zakończ w końcu to. Nie wiem co, słuchajcie. Zakończ jakiś cykl. Zmień dotychczasowe życie. Odejdź od tego, co ci nie służy. Czego to dotyczy? Jakiejś przyszłości? Dla niektórych z Was zamknąć przeszłość? Odejść od czego? Od przyszłości? Haha. Dla niektórych z Was mamy energię sytuacji, które były trudne w Waszym życiu. Możecie mieć jakieś, może nie chcę powiedzieć traumy, obciążenia, tak? Sytuacje, które jakby troszeczkę Was doświadczyły i nie chcę tutaj mówić traum, bo ja nie chcę nikogo tutaj na to nakręcać, natomiast bardziej bym powiedziała, odejdź już od tego, co było trudne, było ciężkie, wejdź w energię lekkości, trójki kielichów. Może warto by było już wejść w energię lekką, bo ja bym powiedziała, że tutaj jest zamknięty pewien cykl, pewien rozdział w waszym życiu, który był dosyć trudny, który był, powiedziałabym, jakiś taki obarczający. Mamy tutaj, słuchajcie, nowy potencjał, mamy nową energię, mamy energię romansu, ale nie chcę powiedzieć romansu, że to będzie wasz kochanek, nie. Mamy energię lekką, wejdź w energię lekką, bo pojawia się paź kielichów, energia flirtu, zabawy, lekkości, tak? Pojawia się taka energia. O czym jeszcze mówi ten paź kielichów? Może być to osoba młodsza, dziesiątka mieczy. Osoba może być po przejściach, osoba, która pragnie lekkości. Podejrzewam, że Wy również pragniecie lekkości w związku. Ale to jest osoba dojrzała, król pentakli, rydwan. Słuchajcie, teraz jest taka historia. Dla niektórych z Was, bo pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i to powtarzam, bo niektórzy tak sobie na siłę, zauważyłam, też biorą wszystko. Ale tu mamy energię wejdź w lekkość, tak? To, co Cię już jakby naznaczyło, dało Ci te doświadczenia, odejdź od tego, to już było, to już minęło, nie ma co tam wracać i grzebać, rozgrzebywać, rozpamiętywać. Koniec, kropka. Chcesz nowości? Idziesz w nowe, idziesz w energię lekką. Tylko ta energia lekka przyciąga nową energię. Tak samo mężczyzna, który się u Was pojawi, mamy tutaj mężczyznę króla pentakli. Mężczyzna, który jest dojrzały, ale też jest mężczyzną po przejściach. I ważne będzie, aby wejść w tą relację z lekkością. Może to być osoba, która pojawiła się w Waszym życiu, ale od razu mówię, żeby teraz nie było, że każdy będzie myślał, że ta osoba wróci. To jest energia osoby, gdzie jedynie było rozpoznanie bliźniaczych płomieni bratnich dusz, tak? I ta osoba nie widziała wtedy tego potencjału pomiędzy wami, bo nie była gotowa, bo była w dziesiątce mieczy. Po zakończeniu pewnego trudnego rozdziału, trudnych doświadczeń, psychicznie bardzo mocno obciążona osoba. Natomiast to jest osoba, która w dziewiątkę buław swoją już przegryzła, zrozumiała, że w tej energii no nie może pozostać, tak? Jeżeli chce coś zmienić, jeżeli chce iść w nową energię, to musi wejść w energię lekkości. I mamy tutaj powrót tej osoby. Ale to nie jest, słuchajcie, energia osoby, gdzie wy się spotykaliście, było suruciuciuciu, puciu puciu. Nie, nie. To jest energia rozpoznania bratnich dusz, ale wtedy to nie był ten czas, tak? Jakby to nie było to, ta osoba była jeszcze w dziesiątce mieczy, kiedy się poznaliście. Myślę, że to była osoba albo 2021, albo rok temu. Ta osoba jakby zaczęła proces, poznając Was. Nie było tu żadnej mowy, że będzie fajnie, że my się tutaj ten... Nie, tutaj bardziej jest taka energia jakby rozpoznania po czasie, kiedy wy jakby wasze ścieżki się rozchodzą, to wy czujecie jakby taki pociąg do tej osoby. Nie możecie zapomnieć o tej osobie, tak? Coś takiego. Ewentualnie.
Ale nic tutaj ja nie widzę, żebyście byli w związku, żebyście sobie coś obiecywali. Nie. To od razu Wam mówię, że nie. Tu nie było żadnych buziaczków. I teraz tak. Tu przychodzi osoba, która obiera ten sam cel. Macie ten sam cel w życiu. Mężczyzna dojrzały. Ktoś, kto pragnie działać. Wow. Jesteście postrzegani lub będziecie postrzegani przez tą osobę jako królowa kielichów. Czyli dzięki tej kobiecie poczułem miłość, poczułem ciepło, ale do końca jeszcze nie pokazuję tych uczuć, tak? Bo mamy tutaj króla pentakli, czyli osobę, no taki wiecie, mężczyzna, który jest w stanie Wam zapewnić bezpieczeństwo, ale zaraz Wam jeszcze powiem co ja tutaj jeszcze widzę. Kto to jest? Król mieczy, tak myślałam. Król kielichów. Osoba, która ma skorupkę na sobie, tak? Ale w środku jest bardzo osobą romantyczną, uczuciową, ktoś, kto potrafi kochać. I może być to osoba, którą poznacie przez jakąś współpracę, może macie wspólne hobby. Słoneczniki bardzo mocno widzę. Nie wiem, może być to osoba z Włoch nawet. Nie wiem, dlaczego tak pomyślałam, ale może tak być, nie musi być. No, z Polski też. To jest osoba, która nie lubi, od razu Wam powiem, to jest osoba, która nie lubi, kiedy kobieta jest zbyt nad. Czyli tu musi być bardzo taka zdrowa relacja, czyli nie jakieś nagminne wydzwanianie, co robisz, dlaczego się nie odezwałeś, nie. Tu mamy taką mężczyznę takiego dojrzałego. Jakby każdy z Was będzie szanował tą swoją niezależność, tu będzie miłość, tu będzie radość, ale mamy jakby dwie osoby, dwie jednostki, które się od siebie różnią i muszą znaleźć ten wspólny cel, wspólny biegun, tak? To jest osoba, która będzie Was bardzo mocno kochać, ale to nie jest osoba, która będzie chciała, żebyście Wy jakby zawsze wisiały na szyi u tej osoby. Tak jakby to są dwie jednostki niezależne i tu jest wsparcie, tu jest też fajna energia wsparcia i miłości i wspólnych tutaj chwil, ale wiecie, o czym mówię, tak? O tej niezależności. Jakby dwie jednostki, żadna nie jest zależna od siebie. Zdrowy związek, pamiętajcie, to jest taki, kiedy jedna osoba, jeżeli uważa, że chce, słuchaj, ja teraz potrzebuję przestrzeni, wiesz, ja muszę sobie poukładać w głowie i sobie trochę tak jakby Pójdę na wycieczkę do lasu i wrócę za 24 godziny, bo tak mam, bo tak lubię. I kobieta tutaj, Boże, co ty wymyśliłeś? Nie. Tu jest już taka, wiecie, dojrzała energia, że kobieta mówi, dobrze, kochanie, tylko daj mi znać, żebym wiedziała, że jesteś bezpieczny, tak? Jakby tu są takie właśnie dwie jednostki niezależne, tak? Coś takiego mi się tu pokazało. To nie jest raczej energia osoby, która potrzebuje, wiecie, takiego dużego ścisku. Ja nie mówię, że to nie jest osoba bardzo, która potrafi bardzo głęboko kochać, ale to jest osoba, która potrzebuje swojej przestrzeni, bo przeszła wiele. 10 mieczy to już jest, wiecie, to już jest osoba, która była przetargana przez uszy i życie bardzo mocno, ale to jest ktoś, kto potrafi bardzo mocno kochać. Dlatego te doświadczenia u tej osoby były ciężkie, bo osoba zaangażowała się całym sobą. To jest ktoś, kto potrafi wchodzić w zdrowe związki. I jakby od Was tutaj również ta energia troszeczkę no, będzie jakby wymagana, że tak powiem. Piękna energia, rozwijająca się bardzo powoli. To jest osoba, która, mówię, będzie wchodziła pomalutku, poznając Was, bez żadnego szybkich energii, bez żadnych takich szaleństw, tak? Zdrowa energia osoby, która, słuchajcie, jest w hierofancie nawet bym powiedziała, czyli osoba dojrzała. To może być też osoba, słuchajcie, bardzo mądra. Bardzo mądra. Tu jest bardzo silne połączenie. Ta relacja może prowadzić, kochani, również do małżeństwa oczywiście, jak najbardziej. Ale trzeba będzie się siebie nauczyć, tak? Ja wiem, że kobiety chcą często na już, na teraz, ale to niestety nie popłaca zazwyczaj. Ta energia musi się powoli rozwijać, bo to jest wtedy zdrowe, kiedy my wchodzimy pomału, bo my mamy wtedy czas. My mamy wtedy czas poznawać tą osobę, czy ta osoba na pewno jest dla mnie. A jeżeli my już wchodzimy całą pełnią w ciągu miesiąca w randki, po 2 miesiącach już planujemy ślub, to nie ma przestrzeni na to, żeby się poznać. Nie ma. Także zostawiam Was, kochani, z tym. Przemyślcie sobie to, jak uważacie. I zrobimy tutaj jeszcze romantyczne aniołki dla Was.
Dla niektórych z Was niewystarczająca chemia, niewystarczająca atrakcyjność. Okej, więc dla niektórych z Was ja mam, słuchajcie, takie, okej, dobra, już wiem dlaczego. Ta osoba, która się pokazała, może uważać, że nie jest dla Was wystarczająca. Dlatego będzie potrzebowała czasu, żeby zobaczyć, dlaczego chcecie tą osobę, tak? Czy to jest zdrowa relacja, bo to jest ktoś, kto, mówię, zainwestował, zaangażował się bardzo mocno. Możecie być bardzo, odczułam teraz, pięknymi kobietami, a mężczyzna może być, wiecie, troszeczkę różniący się od Was, tak? Może mieć poczucie, że jest niewystarczający. Tutaj też mamy energię dziecka, więc tu jest uleczenie wewnętrznego dziecka, więc ta relacja może triggerować Was coś z przeszłości i tu właśnie będzie zachowanie takich zdrowych granic, tak? To jest bardzo dojrzała energia, dojrzała relacja, to od razu Wam mówię. Prawdziwa miłość, dokładnie tak. Zdrowa miłość, słuchajcie. Zdrowa miłość to nie jest wtedy, kiedy sobie spijamy z dziubeczków, sruciamy sobie miodeczkiem od samego począteczku, tak? I na szybciuteczko? Nie. Tylko jeżeli chcemy dojrzałej relacji, tak, to relacja musi być też swobodna. Nie może być tu takiej zależności, tylko właśnie wolność w relacji. Pomimo tego, że się bardzo kochacie, to ta przestrzeń jest kluczowa i istotna, tak? No ja to tak widzę też i w tych kartach też mi się to pokazało. I uważam, że właśnie to jest prawdziwa miłość, tak? Bo każdy doświadczył dużo w swoim życiu i nauczył się, wyciągnął lekcję, tak? Wyciągnął lekcję, że z poziomu takiej ekscytacji, takiego na szybkiego, takiej dużej, silnej namiętności i pasji, chociaż tutaj ta pasja też będzie, oczywiście, że tak, ale nie jako pierwsze, tak? Tylko najpierw to poznanie siebie, spokojne. Czy kieruje się tylko namiętnością, czy kieruje się tutaj zdrowym też rozsądkiem, bo to jest bardzo zdrowo, rozsądkowa, <laughs> słuchajcie, relacja. Ale nie mówię, że zła, tylko po prostu bardzo dojrzała, tak? Także dajcie mi znać, jak to z Wami rezonuje. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam gorąco.